Cześć, witajcie w kolejnym Jaag Vlogu, w którym opowiem Wam o tym zestawie nawigacyjnym, który był opcjonalnym wyposażeniem Jaguara X-Type'a. Zapraszam na film. Wiele osób poszukujących X-Type'a na rynku wtórnym zakłada, że musi znaleźć egzemplarz wyposażony w fabryczną nawigację. I takie założenie jest słuszne z dwóch powodów. Pierwszym z tych powodów jest to, że wnętrze X-Type'a wyposażonego w system nawigacyjny po prostu wygląda dużo bardziej świeżo, dużo bardziej aktualnie. O drugim powodzie, dla którego warto zdecydować się na system nawigacyjny, powiem Wam pod koniec tego filmu. A teraz przejdźmy do opisu funkcjonalności tego systemu. Jak na dwa tysiące pierwszy rok Jaguar zastosował dość innowacyjny system, bo jest to system wyposażony w ekran dotykowy. Na szczęście Jaguar nie poszedł na całość i nie postanowił umiejscowić wszystkich przycisków wyłącznie na ekranie. Pozostawiono szereg przycisków fizycznych. Te fizyczne przyciski można podzielić na trzy grupy. Pierwsza grupa to przyciski odpowiadające za wybór, powiedzmy, zakładek na ekranie. Mamy tutaj do wyboru audio, telefon, klimatyzację i nawigację. Druga grupa przycisków to przyciski odpowiedzialne za wybór funkcji związanych z nawiewem i to są przyciski dotyczące zwiększenia i zmniejszenia prędkości dmuchawy, włączenia, wyłączenia klimatyzacji, trybu auto i zwiększania i zmniejszania temperatury wewnątrz pojazdu. Dodatkowo mamy trzy przyciski odpowiedzialne za ogrzewanie tylnej szyby, ogrzewanie pier-, przedniej szyby i odmrażanie przedniej szyby, a także włączenie obiegu zamkniętego powietrza. Trzecia grupa przycisków to przyciski znajdujące się na jednostce radia i one odpowiadają za sterowanie wszystkim, co wiąże się z systemem audio, czyli za podgłaśnianie, ściszanie, włączanie, wyłączanie, podział dźwięku, e, ustawianie sposobu odtwarzania ścieżek na płycie C D, wyboru radia, płyty C D, zmieniarki i tak dalej, i tak dalej. Jeśli wejdziemy do trybu audio, to przechodzimy domyślnie do widoku wyboru stacji radiowych. W górnym pasku mamy nazwę stacji radiowej, fale, na których ta stacja nadaje, no i zegarek. Poniżej mamy kafelki z nazwami stacji radiowych. Te nazwy stacji radiowych radio pobiera z systemu R D S, więc one niestety zmieniają się i nie zawsze ułatwiają rozpoznanie, która stacja jest zapisana pod którym przyciskiem. Wybór stacji możliwy jest dotykowo na ekranie albo przy użyciu tych przycisków przeszukiwania, bądź też z kierownicy przyciskiem wyboru kolejnej stacji. Wtedy przechodzimy kolejno po wszystkich tych stacjach. Jeśli przejdziemy do wyświetlania płyty C D, no to mamy wskazanie czasu odtwarzanego utworu, mamy wskazanie ścieżki, którą odtwarza płyta, Możemy płytę zapauzować, możemy wybrać sposób odtwarzania tej płyty, czyli miks utworów, powtarzanie danego utworu, możemy przejść do kolejnego poprzedniego i to akurat są przyciski, które są zdublowane na fizycznych przyciskach na panelu radia. Jeżeli chodzi o wskazania ze zmieniarki płyt C D, kiedy mamy magazynek, a ja akurat mam wyciągnięty, to poś-, wyświetlają się wszystkie płyty, które są w magazynku. Możemy wybierać dotykowo na ekranie poszczególne płyty. Jest to o tyle łatwe, że nie musimy, y, przechodzić przez wszystkie kolejne płyty. Kiedy na przykład słuchamy płyty drugiej, chcemy przejść do szóstej, to nie musimy przechodzić trzeciej, czwartej, piątej dopiero do szóstej, tylko po prostu na ekranie wciskamy płytę szóstą i od razu do niej przechodzimy. Jeżeli chodzi o system audio, poza tym, że możemy jeszcze przejść do, y, podziału dźwięku, czyli ustawień basów, ustawień tonów wysokich, podziału lewa-prawa strona, podziału przód-tył, to w zasadzie jest wszystko. Na ekranie wyboru telefonu mamy do dyspozycji cyferblat, na którym możemy wybrać numer telefonu. Mamy wskazanie, z jakiej sieci korzystamy i zasięg tej sieci obecny. Dodatkowo przyciski wyboru, y, połączenia i zakończenia połączenia i menu. W menu teoretycznie możemy przeszukiwać naszą książkę, em, kontaktów w telefonie. No i działa to, ale działa to bardzo opornie. System jest powolny, nie wyświetla całych nazw tak jak mamy je zapisane w telefonie, więc korzystanie z tego podczas jazdy jest mocno utrudnione, no ale jest. Jeżeli przechodzimy do obsługi klimatyzacji, to wybór kierunku nadmuchu następuje tylko na ekranie dotykowym. Podobnie włączenie i wyłączenie całego systemu klimatyzacji to również jest wybór tylko na ekranie dotykowym. Sama temperatura prezentowana jest na niższym ekranie, więc niezależnie od tego, w którym trybie jesteśmy, to widzimy, jaką temperaturę mamy ustawioną, e, na klimatyzacji. Jeżeli jesteśmy w trybie na przykład radia czy płyty i chcemy zwiększyć, e, szybkość nadmuchu, to wyskakuje nam takie menu, które mówi o tym, co fizycznym przyciskiem robimy. Podobnie jak jesteśmy, e, w trybie wyświetlania klimatyzacji i chcemy zmienić na przykład stację radiową, to również wyświetlane jest menu wyskakujące, które pokazuje, na jaką stację radiową czy na którą ścieżkę odtwarzania płyty przechodzimy. To działa całkiem, całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o nawigację, to mapy ostatnie, które były do X-Type'a dedykowane, pochodzą z lat dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Nawigacja Jaguara z mapą dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć w ogóle nie tyle nie ma dróg na Litwie, Łotwie, w Estonii i w Polsce, co w ogóle tych krajów nie uznaje za warte podpisania. Szwecja, Finlandia, Dania, Czechy, te kraje przynajmniej na mapie zostały podpisane. Polska, Litwa, Łotwa, Estonia nie.
A na wschód od tych krajów, które jeszcze przynajmniej są zaznaczone konturami i kolorem mapy, jest biało.
Za pięćset metrów jedź dalej prosto.
Tam jest Z S R R według Jaguara. Jedno jest pewne, ta nawigacja i tak, i tak jest niedokładna, bardzo powolna i bardzo trudno odczytywać w czasie jazdy wyświetlane tutaj informacje, bo kontrast tego ekranu nie jest taki, jak dzisiaj znamy go z ekranów smartfonów, więc moim zdaniem walka o to, żeby mieć w ogóle mapę Polski w tej nawigacji, jest walką bezsensowną, bo nigdy komfortowo nawigować po Polsce przy wykorzystaniu fabrycznej nawigacji X-Type'a i tak nie będziecie. Tym niemniej ta nawigacja jest. Fajnym elementem jest to, że wskazania nawigacji, czyli najbliższy manewr, wyświetlane są również na ekranie komputera pokładowego. I teraz zrobię Wam przebitkę z tego, jak wyglądało nawigowanie przy użyciu fabrycznej nawigacji w Finlandii, bo tylko w Finlandii udało mi się uruchomić nawigację. Coś, o czym nie miałem pojęcia, to to, że jeżeli zaplanujemy cel w fabrycznej nawigacji Jaguara, to na wyświetlaczu komputera pokładowego pokazują się tekstowe komunikaty o tym, z którego zjazdu mamy skorzystać.
Bear right onto the next exit, and then keep to the right.
One co prawda migają na przemian z ustawionym wskazaniem komputera pokładowego, no ale to jest fajna sprawa, że już w dwa tysiące dziewiątym, ale pewnie też wcześniej Jaguar miał taką funkcję.
Take the next left turn.
Nawigacja ma standardowo wiele ustawień. Możemy ustawiać priorytety trasy, możemy ustawiać to, co chcemy omijać, w jaki sposób chcemy omijać, możemy włączać, wyłączać głos. To jest w miarę standardowe, to się na przestrzeni lat nie zmieniło, jak chodzi o istotę, natomiast oczywiście zmieniła się szybkość reakcji na wszystkie komendy, które tutaj na ekranie wybieramy. Tutaj działa to powoli, aczkolwiek nie jest to taka powolność, która nie jest uzasadniona w aucie mającym już konstrukcyjnie przecież dwadzieścia jeden lat.
O tym, że ten system ma swoje lata, świadczy choćby to, że żeby wybrać określony region, co do którego chcemy wyszukiwać adresy albo po którym chcemy nawigować, to nie możemy tego zrobić po prostu wpisując nazwę kraju, tylko musimy wybrać region z mapy, bo nie da się wszystkich regionów wyświetlać i przeszukiwać, bo to bardziej chodzi o przeszukiwanie adresów. Nie możemy wpisać na przykład adresu teraz w Finlandii. Musimy wybrać Finlandię i dopiero wtedy możemy wpisać adres fiński. Jeżeli chodzi o menu systemu, to ustawienia są bardzo ograniczone. Możemy sterować kontrastem i jasnością manualnie, automatycznie, bądź przełączać pomiędzy dniem, nocą i zmierzchem. Możemy ustawić głośność komend nawigacji, głośność telefonu domyślną. Możemy również ustawić zegar albo wybrać język, w jakim system ma działać. Oczywiście języka polskiego nie ma. Możemy wybrać jednostki, w których mają być wyświetlane dane na tym systemie, w tej nawigacji. Możemy wyłączyć ekran i możemy włączyć sobie logo, jeżeli nic na tym ekranie ciekawego nie chcemy innego oglądać. To jest całkiem niezła opcja wtedy, kiedy głównie korzystamy ze smartfona, nie słuchamy radia, no to wyświetlanie przez cały czas podróży tego ekranu klimatyzacji moim zdaniem nie ma większego sensu. Ten ekran telefonu też nie jest ekranem jakimś wybitnie ładnym. Wtedy z pomocą przychodzi nam logo Jaguara, które zdecydowanie jest ładniejszym elementem na desce, a poza tym w nocy tak mimo wszystko nie razi. Nawet jeżeli zmniejszymy jasność ekranu do minimum, to i tak te plansze wykończone na jasno, czyli klimatyzacja, telefon, radio, są dużo jaśniejsze niż oczywiście siłą rzeczy ta czarna plansza z logo Jaguara. No i jak chodzi o funkcjonalności tego systemu, bardzo ograniczone, to by było na tyle. Tak jak powiedziałem na początku, jednym z powodów, żeby ten system mieć w swoim aucie, jest to, że wnętrze z nim wygląda po prostu lepiej. Moim zdaniem system trochę ciężej obsługuje się niż ten standardowy system radio osobno, klimatyzacja osobno. Jest on mniej czytelny, więcej się trzeba naklikać, żeby poustawiać sobie klimatyzację i tak dalej. No ale bezsprzecznie wnętrze na tym zyskuje z dekadę, wydaje się o dekadę młodsze niż wnętrze wyposażone w ten standardowy system radio klimatyzacja. Natomiast jaki jest drugi powód, żeby ten system w swoim używanym X-Type'ie mieć? Otóż tym powodem jest to, że fabryczny system nawigacji da się przerobić na Androida. I ja zdecydowałem się na taki krok. A jak to wygląda, jak to zamontować i jak to działa, pokażę Wam w kolejnym odcinku Jaag Vloga. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Jak się okazuje, da się odpiąć panel, ale cała ta elektronika do sterowania przyciskami jest osadzona w tym panelu. Rozebranie tego do czynników pierwszych jest możliwe. Potem ten przycisk tak, żeby nie zniszczyć całej płytki sterującej.
I'm not trying to make this up. I go and darker, the window shut.